To co idziemy? Idziemy eksplorować? Ale zasuwamy, co?
Dobra, to zaraz tam wyjdziemy. O nie, ja nie lubię pająk.
Walczymy z nimi? Wow, to ona zabrał łódkę.
Biłeś go. Nie dostał go tak. O nie.
O-o.
A ma w Endermanie. Enderman. A ma.
Witajcie na naszym kanale. Tak? Kto tutaj przed kamerką?
Filip.
Przed kamerką czy przed mikrofonem? Kamerki jeszcze nie mamy, tak?
Tak. Ale założymy, jak kupimy koszulkę i strój Creepera.
<laughs>
A ile kupimy koszulkę z Minecraft? Ja chcę do demo.
Nie, w świecie demo nie grałem, dlatego tam tylko było coś sprawdzić. Dziękujemy w ogóle, że jest was już z nami tylu. Nie spodziewaliśmy się takiego sporego przyrostu subskrypcji, ale super.
Tato, dlaczego demo jest na górze, a to jest na dole?
Bo tatuś przed chwilą go włączał, bo sprawdzał rady od naszych widzów, jak się szybciej biega i jak się włącza mapę, wiesz? Ale nie mogłem sprawdzić tego w naszym świecie, no bo byśmy tutaj stracili czas i dzień. Okej, włączamy nasz nowy świat Filipka.
Tak. Piszemy survival.
Tam ktoś z widzów Filipku pisał, żebyśmy zbudowali sobie nasz domek daleko od ciemnego lasu na jakiejś polanie. Wtedy nie będą nas zombiaki atakować.
Dlaczego?
No właśnie tak powiedział. No nie wiem. Czekaj, tu chyba mieliśmy mięsko, nie? O.
A bagma?
Bagma gdzie mamy?
Tutaj, na dole.
No jest. Dobra, to co idziemy? Idziemy eksplorować?
Tak.
To idziemy.
Uważaj, bo jest... Tatuś, jest jedna bagma, potrafi jej więcej.
Dobrze. O, trochę nam serduszko padło. Tu mamy zbudowaną naszą alafosę. Poczekaj, może zbudujemy tą naszą łódkę. Co potrzebujemy na tą łódkę? Żebyśmy pływali łódką, żebyśmy już nie biegali jak takie dzikusy. Tylko pływali. A tę łódkę musimy zbudować w domku. Czekaj, chodź, idziemy do domku. O, super, że skaczesz. Tylko nie w bagmę. O.
Dobra.
Zamkniemy.
Tatuś, mogę sobie pomachać mieczykiem?
Za chwilkę tak. Teraz poszukajmy, gdzie była łódka. Tu jest łódka. O, możemy zbudować łódkę elegancko.
Pająk nam odblokował.
Potrzebujemy ciemnodębowe deski? Albo takie, o, taką chcemy. Ale jak to zrobić? Czekaj, coś tu jest nie tak.
Tatuś, no to nie możemy skakać w bagmę.
Brzozowe deski my tu mamy.
Świerkowa łódka.
Bo to jest...
Poczekaj, co my tu mamy w naszej skrzyni? Może coś tutaj schowamy.
Tatuś, nie mamy bagmę tu.
No mamy. To damy tam jeszcze jedną tutaj, tak?
Tak.
Dobra. Tu mamy co? Brzozowe.
Tatuś,
Tak.
a to co to jest?
To.
Obsydian.
Obsydian, no.
To tak się nazywa.
To zostawimy też obsydian. Tu mamy piórko, dołóżmy. Dobra, tu mamy...
A siesiwo i łuki strzały.
Patrz, mamy łuk. Skąd mamy łuk?
I jeszcze strzały mamy.
Mamy strzały, o.
Dobra, tatuś, włóż całe do łuka.
A jak to się robi?
Tatuś,
O, mamy. Patrz, i tu mamy na 100 do strzelania, tak? To tu się strzela w to?
nie, będziemy strzelać creeperów, zombiaków i nie.
A skąd my mamy ten łuk? Wiesz?
Tak. Jeszcze je, tatuś, zrób jeszcze je za 12 stało, okej? Mamy strzelać tych łobuzów niedobrych i endermanów, okej?
Okej.
A nie jest ten stolik do strzelania. Tatuś,
Coś tu jest nie tak. Czemu my tego nie możemy zbudować?
jeszcze strzały jeszcze zbuduj. A tatuś, weź całe tą. Weź tą strzałę, tatuś, wykorzystaj.
Jest nasza łódka. A. Jesteśmy trochę słabi w tę grę jeszcze. Ale widzowie już tak. F3, już wiemy, gdzie jest nasz domek. Zobacz. Widzisz, Filipku, 254, 73, 873. Tu jest nasz domek. Więc tu jest nasz domek.
Ja chcę skakać.
Dobrze, zaraz będziesz skakał, a i nawet wiemy, jak się już pływa. Idziemy zobaczyć tą łódkę. I wiemy, jak się biega. Więc już nie będzie tak wolno jak wcześniej. Dobra, rzućmy naszą łódkę, zobaczymy, jak się pływa, tak?
Tak.
Jak się pływa? Ło! Shift, aby wysiąść. Mamy łódkę. Wow. Ale mamy super łódkę, co?
Wychodzimy z łódki.
Poczekaj.
Tatuś, ja chcę pływać.
Proszę, naciskaj na W i płyń. Nie tutaj, nie na E. Na W.
O, na hipunek.
Ekwipunek, tak. I płyniemy. Ale zasuwamy, co?
Idziemy, płyniemy, tatuś, możesz skręcić.
Płyniemy przed siebie. Zobaczyć, co tam ciekawego na wyspie. Wow. O, widzowie, to nasza buźka. Mamy złotą zbroję i złote buty.
Dobra, skręcamy, bo zaraz wpłyniemy na ląd. Wow! Ale ty, Filip, płyniesz.
Jak?
O! Dobra, tam chyba jest jakiś... Co tam jest? Tam są jakieś kwiatki czerwone, tak? I grzybki. No nic, zwiedzamy mapę. Ojoj. Koniec drogi. Zatrzymujemy się.
Gdzie ty wpłynąłeś, tato? Ale nie mamy spodni.
O, tu się przełączyliśmy na normalny widok.
A łuki strzały jest...
A jak się zabiera łódkę? Musimy ją rozwalić? Żeby ją zabrać?
Tak, ja będę odwalał.
Dobra, mamy naszą łódkę.
Ja mogę sobie pomachać widzom.
Czym pomachać? Mieczem?
Tak.
No to machaj. Tu są zwierzątka, moby. Coś się tam uczymy już pomalutku, nie?
Tatuś, my potrzebujemy wełny, bo nie mamy.
Nie, mamy wszystko. Mamy wszystko na zapas. O, o.
O nie. Nie skakuj tam, tato.
Idziemy zobaczyć, czy tam są jakieś potwory? Czy nie?
Nie.
Idziemy zwiedzać dalej bezpiecznie, tak?
Ja będę.
Okej. Ile tu jest owieczek? Ale Filipku, nie bij teraz.
Ale ja tylko zbieram trawę. Wiesz? Ja mówiłam, że dobrze skaczę.
No ale nie trzymaj cały czas wciśniętej spacji, bo nie będziesz skakał. Puść. O. Nie możemy tutaj skakać. Hopsa, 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 hopsa do góry, tak? Idziemy. Nie naciskaj na razie tutaj nic, Filipku. I idziemy. Uwaga, pszczoła.
Dlaczego nie możemy jej zabić?
Bo nie wolno.
Dlaczego?
Bo to są dobre zwierzątka. O, zobacz, ile tu jest mobów. Szukajmy jajek. Widzisz gdzieś jajka?
Idziemy poszukać jakichś potworów.
Tu mamy świnkę.
Bo jaki...
Chrum, chrum. O, mamy czerwone kwiatki. Takich nie mieliśmy.
Ja chcę je zbierać. Ja mogę je zbierać, tatusiu? Proszę.
Co to było?
To świnka przecież.
To świnka zrobiła.
Tak. Ona zrobiła chrum.
Wow. O, przyspieszamy.
Ja chcę.
O, Mikołaj do nas przyszedł.
Wow. Mogę?
A co wy tu na transmisji żelki jecie? Nie wolno jeść na transmisji żelków.
Filipku, powiedz coś. No masz teraz pełną buzię, tak?
Tak.
Dobra.
Ja zjadłem tylko cukier, widzowie. Mamo, jestem głodny.
Zagrasz, skończymy ten grać i ten. Dobra, płyniemy dalej. Nie było nic fajnego.
Ja chcę płynąć dalej.
Ty masz teraz żelka, proszę ładnie zjeść.
Nie, ja jadłem tylko cukier.
A, tylko cukier. No to płyń. Na W. Okej. Coś nudny ten odcinek dzisiaj. Pływamy tą... Czy tam jest Enderman? Idziemy z nim zawalczyć?
Tak. Ale nie mamy... A mamy kamienny miecz. Szybko. Miecz bierz. Ja z nim zawalczę i ty z nim zawalczysz, co?
Gdzie on jest?
Enderman.
Uciekł. Tu są owieczki.
Ich nie bijemy, co?
Nie, absolutnie nie.
Nie potrzebujemy wełny, co? Wełny nie potrzebujemy.
Patrz, jaka tu jest wyspa.
Tato, ja jestem głodny.
Po tej misji coś pójdziemy zjeść. Ło, patrz jaka góra.
Dobra, to ja płynę już.
No to płyń.
Idziemy do Decyn. Ja chcę iść na tą górę wielką.
Wow, ale góra. Co to za góra jest? Wow.
Idziemy tam poszukać tej jaskini jakichś mobów.
Kto to leci? Co to leci? Zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Czy to kurczak tak fruwa?
Tak, to kurde.
Kurczaki fruwają?
Tatuś, idziemy do tej jaskini jakiejś. O nie, szkielety i pająki. Dobra, to zaraz tam wyjdziemy, co?
Myślę, że warto stąd odpłynąć.
Nie, tatuś, weźmy miecz i do jaskini, tato.
Myślisz, że z nimi wygramy?
Tak.
Ja myślę, że nie. Wow.
Wygramy z nimi, tatuś.
Co ty? Zobacz, jaka tu jest jaskinia. Myślisz, że tu ich jest mało? Ja myślę, że ich tu jest bardzo wielu.
Może zabijemy wszystkich.
Tutaj jakieś bloki w powietrzu zawieszone.
Zabijemy tylko dwóch i szybko wracamy do nas.
O nie, zachód słońca. I co teraz?
Ale nie wiem, gdzie jest nasza wyspa.
Co tu jest?
Patrz, niebieski kwiatek. O-o.
O nie, są zombiaki! Tatuś, zombiaki, uciekamy z nimi. O nie, ja nie lubię pająków.
Walczymy z nimi?
Tak, tato, ja nie lubię pająków.
Czekaj, wysiadamy z naszej łódki.
I zombiaków.
Bierzemy miecz.
Ja z nimi
Czekaj, weźmiemy łuk. O, nie.
O nie. A ma zombiaku, padaj ty nie, dobry.
Łoho! To ona zabrał łódkę. To oni są na łódce. Co oni? Zwariowali? Ale zombiaki.
A ma, spadaj.
Padli.
Ja teraz innymi zawalczę, co?
Chodź tu, pająku, niedobry.
Ja go zabiję, tato.
Czekaj.
Ja mogę go zabić, tato?
Czekaj, z łuku go szczelimy.
Trafiony?
Nie wiem.
Tatuś, bo jak to się pojawia, to trafiony, wiesz? Jest trafiony. Nie trafiłeś go. Nie do strzału go trafiłeś.
Wow! Szybko musimy wziąć ten miecz. Gdzie jest nasz miecz? O nie! Ło! A! Padł.
Przeżyliśmy.
Chodźcie tu, łobuzy. Tu są krówki. O, o.
To Enderman.
I co teraz? Idziemy z nim zawalczyć. Najwyżej padniemy. Co ma za blok?
To... O nie, a masz Endermanie.
O, o.
A nie, to niedobry zbój ten Enderman. A masz. Czy ten dziad oszalał?
O nie, padliśmy.
O nie. I XD, co tu jest grane?
Ale... No nie.
Co jest grane? Dlaczego padliśmy? O, jesteśmy w naszym zamku.
Nie mamy ani zbroi, ani... Nic nie mamy. Dobra, w następnym odcinku spróbujemy to wszystko odzyskać. Tymczasem idziemy spać. Dobranoc, widzowie. Dobranoc.
O, będzie następny.